Mamy dzisiaj Boże Ciało, cisza, spokój, wracam właśnie z opalania. Witam Was wszystkich. Dawno tutaj nie byłem. Ktoś sobie pod marketem zrobił autohandel. Łapy, komentarze mile widziane. Rzucimy sobie okiem, co ma tutaj ciekawego na sprzedaż. Meriwka. Zderzak delikatnie przytarty. Błotnik delikatnie przygięty. Oponki jako tako. Rocznik samochodu dwa tysiące osiem, dwieście sześćdziesiąt trzy przejechane, pięć sześćset, jeden sześć benzyna do negocjacji. Tania bryczka, pięć tysięcy sześćset złotych. Widać, no troszeczkę gdzieniegdzie już pozaprawiany jest, ale jak ktoś potrzebuje wozidła, nie chce szpanować, to jeszcze, o ile sprawny technicznie, może troszeczkę tyłek komuś powozi. Tutaj też delikatnie przygnieciony. Zajrzyjmy do środka, jak to wygląda. Środek zadbany. Z zewnątrz troszeczkę taki, ale dramatu, muszę wam powiedzieć, nie ma. Megana Kombi D C I. Kiedyś się zastanawiałem nad taką Meganą. Miałem jedynkę Megankę, miło ją wspominam. Oponki do wymiany, ponieważ już tutaj na bokach pojawiają się pęknięcia. Bieżnik jeszcze jest. dziewięć pięćset, dwa litry, sto dwadzieścia koni, sto dziewięćdziesiąt dwa przejechane, dwa tysiące piąty rocznik. Chyba jeden dziewięć, sto dwadzieścia koni. Środek ma pokrowce założone, więc nie widzę, w jakim stanie są fotele. Tutaj macie kontakt, jeżeli kogoś bryczka zainteresuje. Jeszcze przedliftowa, dwa tysiące piąty rocznik. Podobno po roczniku dwa tysiące chyba sześć, jeszcze dwa lata je produkowali, były mocno poprawione te samochody. Podobnie jak Laguny. Od strony pasażera gdzieniegdzie jakieś delikatne obicia. Toyota bez opisu. sto dziewięćdziesiąt z Mad Maxa. Zobaczcie, jakieś normalnie wygląda, jakby ktoś po pustyni jeździł. Długo tutaj stoi, nie chce się sprzedać. A tutaj kolejna.
C-klasa, pierwsza wersja. Powiem wam, też się rozglądałem za takim mechem. Lubią korodować, ale można trafić jeszcze w zadbanym stanie. Kiedyś miałem okazję kupić w dobrej cenie x lat temu zadbanego dwa osiem benzynka, sto dziewięćdziesiąt trzy konie. Później żałowałem, że go nie wziąłem. Kolejna sto dziewięćdziesiąt w dieselku. Ciekaw jestem, czy dwa litry co to jest. sto dziewięćdziesiątki miały lepsze blachy niż C-klasy. A wiadomo, C-klasa zastąpiła sto dziewięćdziesiątkę Picasso. W ładnym kolorze. Delikatnie zderzak przytarty, oponki jeszcze widzę w miarę. C trzy Picasso szesnaście dziewięćset. jeden sześć benzyna, sto dwadzieścia koni, rok dziesiąty. Przebiegu tutaj nie podał przy tym sprzęcie. Czyli silnik, o ile dobrze pamiętam, V T I sto dwadzieścia koni. Zawsze mi się myli z Toyotą, bo tam to jest V V T I, a tutaj jest V T I. Kolorek ładny. Z przodu, tak jak widzieliście, zderzak delikatnie przytarty, ale poza tym prezentuje się dosyć ładnie. Audi A cztery. Czy to jest A trójeczka? A trójeczka w Sportbacku i Volkswagen E O S w kabriolecie. Sportback. Skóra. Skrzynia manualna. Wnętrze widzę S-Line. Wnętrze zadbane, nie jest poprzecierane. Oponka jeszcze dosyć ładna. S-Line'owa A trójeczka dziewiętnaście dziewięćset. Rocznik samochodu dwa tysiące sześć, dwa litry sto dziewięćdziesiąt, e, dwa litry, przepraszam, sto czterdzieści koni. Przebiegu tutaj nie napisał. Czy ten sam numer telefonu? Tutaj jest inny numer. A tutaj na Audi jest inny numer. Skrzynia widzę szósteczka. Na półskórach. sto czterdzieści koni w dieslu. Byś się Nygus zakręcił. O, widzę wersja angielska. Kierownica nie po tej stronie co trzeba. Tylko telefon podany.
Jeżeli kogoś zainteresuje, a tutaj telefon do Audi. Myślę, że da się odczytać. Troszeczkę słońce świeci, może się światło odbijać. Wnętrze na skórach, skrzynia szósteczka. Eosik, dosyć ciekawy samochód, zgrabny, sztywny dach. W każdej chwili można sobie zamknąć, nikt go nie potnie. Na lato, na zimę dobry samochód uniwersalny. A czwóreczka w kombi. Skubańce podobne są do siebie. Chyba sami przyznacie. Oponka. No jeszcze dosyć ładny bieżnik. czternaście dziewięćset. dwa tysiące piąty, dwa litry benzyna, sto trzydzieści kunia. Automacie. Tak wiem, zaraz zaczniecie pisać. Olej bierze, ten silnik jest do niczego. Znałem kogoś, jeździł taką. Żadnego oleju mu nie łykała. Tak to się prezentuje. Poza tym karoseria w ładnym stanie, może numer przeczytacie. Widzę tutaj już numer telefonu się powtarza. Fokusik dosyć długo tutaj stoi, obcierka lampy do polerki. Rok dwa tysiące dziewiąty, sto dziewięć koni, jeden sześć diesel, jedenaście dziewięćset. Środek wygląda na czysty i zadbany. Długo się sprzedaje, nikt tej bryczki nie chce. A tutaj ktoś chyba usunął wycieraczkę tylną i wstawił zaślepkę. E sześćdziesiąt jeden trzy dwa pięć i, czyli w benzynce. Na to wygląda. Oponka z tyłu, jeszcze kawał bieżnika. Nie widać, żeby pękała guma. Wnętrze brązowe skóry. Skrzynia automatyczna. Tutaj błotnik widzę delikatnie przygięty. Z przodu oponka też jeszcze kawał bieżnika. Dunlop, z tego co widzę. Rocznik dwa tysiące szósty. Przebieg dwieście osiemnaście, pojemność dwa i pół litra. dwadzieścia dwa dziewięćset.
Z tego co widzę, chyba benzynka dwieście osiemnaście kunia. No, zderzak z przodu delikatnie przytarty, lampy do polerki. Wnętrze ładne, skórzane. Ten mądziak dosyć długo tutaj stoi, widzę już mu ktoś zaślepki w zderzaku od spryskiwaczy zdążył wydubać. sześć dziewięćset, dwa tysiące piąty, jeden osiem, benzynka. Spory samochód w środku, pojemny, pakowny. Z zewnątrz jakiejś korozji wielkiej, tutaj purchel nie widać. Delikatnie tutaj widać obity. No i Focus. Focus troszkę taki też już podmęczony widać. Przygnieciony, obtarty. Przynajmniej od strony pasażera. cztery dziewięćset, jeden sześć benzyna, dwa tysiące czwarty rocznik. Czyli sto jeden koni. Dobry silnik, wytrzymały. Niektórzy go oponka jako taka. Niektórzy go gazują, ale podobno potrzeba jakieś dotryski, coś tam, gniazda ceramiczne, coś, coś, coś mi się obiło o uszy. Poprawcie mnie w komentarzach. Wszystkiego też nie wiem. W każdym bądź razie musi być troszkę lepsza instalacja gazowa. No i mamy w sumie wszystko. Taki szybki nalot. Słuchajcie, pomyślałem sobie, wracam. Cisza, spokój. No to sobie zobaczymy, co tutaj stoi. Co by tutaj wybrać? No ta Audiczka nie wygląda najgorzej. Teraz jeszcze zauważyłem, ma szyberdach dosyć duży. No i ta cytrynka wygląda dosyć ładnie. Pozdrowionka, do usłyszonka. Pamiętaj o łapie, o komentarzu, jeśli się podobało. Żal tych sto dziewięćdziesiątek.